The new Volkswagen Passat has a special button which turns it into a luxury car.
Nowy Volkswagen Passat ma specjalny przycisk, który zmienia go w luksusowy samochód.
James, would you like a massage?
James, chcesz masaż? Oczywiście.
I'm not gonna do it myself.
Nie zrobię tego.
I'm just gonna press this.
Wcisnę to.
That'll cost
Dwie stówki się należą. Oto nowe Passerati.
So this is the all-new Volkswagen Passat, and for the first time ever, it's only available as an estate car.
Po raz pierwszy w historii jest dostępne tylko jako kombi. Wydłużono również to auto, dając mu kilka nowych silników i kilka nowych technologii.
They've also made it longer, giving it some new engines and some new tech. Check all of that out.
Wszystko to sprawdzimy.
So the range starts from thirty-eight thousand pounds.
Ceny startują od jakichś stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych.
The R-Line, which is the top of three trims, starts at twenty-three thousand pounds, and this R-Line with the design, which we'll see a bit later, is forty-seven thousand pounds.
R-Line oczywiście kosztuje sporo więcej. Ten tutaj kosztuje ponad dwieście tysięcy złotych.
Thankfully, you can save an average of three thousand pounds off the new Passat through carwow.
Jako że to R-Line, masz bardziej agresywny przedni zderzak ze sportowym wyglądem.
Design with the R-Line, you've got a more aggressive front bumper, sporty. The R-Line also gets matrix headlights standard.
R-Line otrzymuje też matrycowe reflektory L E D w standardzie.
It also gets this L E D strip across the front of the car.
Pasek L E D z przodu, ale on jest też w tej średniej specyfikacji.
You also get the spec Moving down the sides, alloy wheels start at seventeen inches.
Z boku felgi aluminiowe od siedemnastek, tutaj to osiemnastki dla R-Line, standard.
These are the standard eighteens for the R-Line, but I think they're big enough, though you can get nineteens if you're not a happy car.
I są wystarczająco duże, chociaż mogą być też dziewiętnastki.
The R-Line also gets black trim, though I think this car looks slightly better with the chrome that you can get on the other versions.
R-Line ma również czarne elementy wykończenia, chociaż myślę, że ten samochód wygląda lepiej z chromem. A przechodząc do tyłu, widać, że to bardzo długi samochód.
And moving to the back, well, actually, you can see it's a very long car. A bit more space between the front and the back seats, so you've got more headroom in the back, and we'll check that out soon.
Dali mu więcej miejsca między przednimi i tylnymi siedzeniami.
Here at the rear, it's all neat and tidy.
Z tyłu wszystko jest schludne, uporządkowane, elegancko wyglądający pojazd nie rzuca się w oczy.
Smart looking vehicle, it's not in your face, it's silly about it. Once again, being the R-Line bigger regions, and it has quite a nice looking light bar.
Nie ma w tym nic głupiego. Jako że to R-Line, mamy tutaj trochę więcej sportu. Ogólnie rzecz biorąc uważam, że to całkiem fajny samochód.
Overall, quite a smart looking car this, well, for a practical The new Passat is quite nice on the inside as well.
Rodzinne kombi. Nowy Passat jest też ładny w środku, więc Volkswagen całkowicie przeprojektował deskę.
So Volkswagen has completely redesigned the dash, and overall I like it.
Ogólnie mi się podoba. Ale jest kilka rzeczy, które są niepotrzebne.
However, there are a few things that are a little bit necessary. So in the R-Line you get Alcantara and these L E D lights panels.
W R-Line otrzymujesz tutaj coś w rodzaju efekty Alcantary. A te światła L E D mają sportowy charakter.
It's got a sportiness to it, and I just don't need that to tell you the truth.
Ale ja tego nie potrzebuję w Passacie.
And you've even got sport seats, nice seats.
I masz nawet sportowe fotele.
I like them.
Fajne, podobają mi się, wygodne, ale nie czuję, żebym potrzebował ich w Passacie.
It seems a bit out of sorts.
Trochę nie na miejscu.
You do have this infotainment screen.
Masz ten ogromny ekran z najnowszym systemem i...
It runs Volkswagen's latest operating system, and look, look, it's not this.
no jest to trochę niezgrabne. No niezbyt płynne.
And if you want to operate the
A jeżeli chcesz obsługiwać klimę, musisz to robić tu na ekranie.
ugh, there we go.
Proszę bardzo.
Climate.
Klima, gdzie jesteś?
There, come on, climate, blah, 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 blah. You do have the sliders there, and you can quite quickly, and they are backlit now, before, but still.
Masz tam suwaki, za pomocą których dość szybko możesz zmienić temperaturę i są teraz podświetlane. Wcześniej tego nie było, ale i tak wolałbym pokrętła, proszę.
Perhaps not, please, knobs. Anyhow, all cars also get a big digital screen, views and so on and so forth.
W każdym razie wszystkie samochody otrzymują też duży cyfrowy wyświetlacz. Kierownica jest wielofunkcyjna, dzięki Bogu żaden z przycisków nie jest dotykowy.
Steering wheel. Thank God, none of these buttons are touch sensitive buttons.
To fizyczne przyciski.
They are physical buttons, which make them easier to operate and you don't accidentally knock them.
To ułatwia ich obsługę.
In terms of quality, well, switchgear feels nice and damped, and I do like the fact gear selector here.
Jeżeli chodzi o jakość, no przełączniki i tak dalej są przyjemne. Podoba mi się, że biegi możesz zmieniać tutaj. Łatwo się do tego dostać.
So it's up there, nice and easy to get
Chociaż czuję, że Volkswagen bardzo się starał, aby nie być jak Mercedes, bo rozwiązanie Mercedesa jest lepsze.
here. Though I do feel that Volkswagen be like Mercedes, 'cause Ladies' solution is actually better.
Tam jest fajna dźwignia, ale ogólnie nadal mi się to podoba.
I think I do still like
Kolejną rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest pozycja za kierownicą.
the right position is spot on.
Jest absolutnie idealna.
There's plenty of adjustment in the You can jack it up, you can lower it down.
No i jest duża regulacja fotela.
Tall people, people, they'll be fine.
Wysocy ludzie, mali ludzie, wszyscy będą się dobrze czuli.
Suitable for everybody. It's just a good range of adjustment and nice and comfortable.
To po prostu dobry zakres regulacji.
In terms of storage, look, I like this.
Pod względem przechowywania. Podoba mi się to.
A split underarm storage.
Zielony podłokietnik. Nie jestem pewien, do czego konkretnie służy ta taca, ale jest tu sporo miejsca.
Armrest thingy majiggy. Not sure what this tray is specifically designed for. There is a lot of room in there, and you've got a little strap and twelve volt
Jest mały pasek i gniazdo dwunastowoltowe, jeżeli go potrzebujesz. Są uchwyty na kubki o różnych głębokościach, więc możesz wybrać odpowiedni.
should you require it. Cup holders, different depths there, so you can pick the right one for your cup of coffee.
A tutaj jest twoja bezprzewodowa podkładka do ładowania telefonu i dwa wejścia U S B C.
And in here is your wireless mobile phone and your two U S B Cs. Glove box, once again, nicely damped and lined with felt.
Dobrze wytłumione i wyłożone filcem. To jest średniej wielkości, ale jest w sam raz.
It's an average size, it's adequate. Over here you've got the big door bin.
Tutaj znów masz kilka dużych pojemników w drzwiach.
Once again, you get the big bottle.
Wezmę dużą butelkę, wyłożone filcem, więc jeżeli włożysz tam klucze i tak dalej, nie będzie grzechotać.
It's lined with felt, so if you put things like your keys and stuff in there, you won't have that. That's quite thick.
To dość gruby filc.
It looks like Volkswagen is back to their usual state of business of having fine attention to detail and just making their cars very easy to live with.
Wygląda na to, że Volkswagen wraca do swojego zwykłego stanu, czyli dba o szczegóły. I sprawia, że samochody są łatwe w obsłudze. Sprawdźmy kilka innych rzeczy.
Other things out, decent size vanity mirror and screen there, the lighting up here, nice and easy to operate.
Lusterko kosmetyczne, okej. Oświetlenie jest przyjemne, łatwe w obsłudze.
You just goes out when you press it.
Dotykasz to i już.
And this car also has an absolutely panoramic glass roof.
Mamy też tutaj masywny panoramiczny szklany dach. Otwarcie zajmuje trochę czasu, ale jest spore.
Takes a while to open, but it's got quite a big opening. I like pano roofs that open.
Lubię otwierane dachy panoramiczne. W każdym razie, czy możemy wskoczyć do tyłu i sprawdzić, czy ten szklany dach rzeczywiście zmniejszył przestrzeń nad głową?
Anyway, shall we jump to the back and see if that panoramic
Bo czasami tak jest.
Here's more proof that Volkswagen is back.
Oto kolejny dowód na to, że Volkswagen wrócił. Jakość jest naprawdę dobra i rozciąga się też tu.
Quality from here through, but extends to the rear as well. Plus, I thought of everything you get. Look, huge car, that's standard.
Zobacz, mamy na przykład to. To w standardzie masz ogromne tylne okna.
Huge back windows which give you a great view out.
Zapewniają wspaniały widok.
And they go all the way down.
I schodzi to do samego dołu.
Also, look,
Spójrz też na podłokietnik.
the armrest here. Cup holders are covered, so you don't rest your arm in them when not using them.
Uchwyty na kubki są zakryte, więc nie opierasz na nich ręki. Jest też spora przestrzeń załadunkowa.
And there's through loading, sizable through loading.
Mamy też e, dwa złącza U S B C.
We've got two U S B Cs down there as well. We've got pockets there so you can watch your phone like that.
Tu możesz też włożyć swój telefon.
That's gonna be hard to watch, but you get the idea.
Ale najważniejszą rzeczą w tym aucie jest fakt, że odległość między przednimi i tylnymi kołami jest o pięćdziesiąt milimetrów większa niż wcześniej.
But the biggest thing with this car is the fact that the distance between the front and rear wheels is fifty millimeters more than before, and that means you have fifty millimeters more headroom here in the rear.
To oznacza, że masz o pięć centymetrów więcej miejsca na kolana z tyłu.
Look at that, so much space.
Dużo miejsca. Jak limuzyna.
Look, it's like a limousine. Now, because it's an internal combustion engine car, you do have this tunnel here and stuff like that, which means that the middle seat passenger, they have to like scrabble it, but in the back there is enough room for adults.
Jako że to samochód ze spalinowym silnikiem, masz tu ten tunel, który związany jest wydechem i tak dalej. Co znaczy, że pasażer no, będzie musiał się tutaj pomęczyć. Ale z tyłu jest wystarczająco dużo miejsca dla dorosłych.
And oh yeah, that screen.
I ten szyberdach.
Does it eat into headroom?
Czy to wpływa na przestrzeń?
Doesn't matter.
Nie.
Yeah, I'm not the tallest, right?
Nie jestem najwyższy, to prawda, ale ludzie powyżej metra osiemdziesiąt nie będą mieli problemów.
But people over six foot they'll be fine. I'm very impressed.
Jestem pod wrażeniem.
These door bins here in the back lined felt and are big Enough for a large pot.
Nawet tu z tyłu jest filc. I wchodzi tu butelka.
Another thing I really like about this car as a father is the fact that child seat, yes, easy to get into.
Jako że jestem ojcem, podoba mi się też to, łatwo zamontować fotelik dziecięcy.
There's loads of room to put the child seat in here.
Łatwo zmieści się tu nawet ten nieporęczny fotelik montowany tyłem do kierunku jazdy.
One of the great things about this new Volkswagen Passat is the boot is even bigger than before, so capacity is an incredible six hundred and ninety litres.
Jedną z największych zalet jest to, że bagażnik jest jeszcze większy niż wcześniej. Teraz to niewiarygodne sześćset dziewięćdziesiąt litrów.
Let's just say you can fit one adult male inside.
Powiedzmy, że zmieścisz w nim jednego dorosłego mężczyznę.
Actually, is there room for you, James?
Tu jest miejsce dla ciebie, James. Dużo miejsca dla ciebie, James.
Not plenty of room for you, James. And do you want to join us as well there, Lewis?
Lewis, dołączysz? Lewis też się zmieści.
Even Lewis. Lewis can fit as well. Hello. We're not the comfiest, but you know, we do fit.
Nie jest najwygodniej, ale się zmieścimy.
Enough nonsense.
Całkiem sporo schowków jest też pod podłogą.
So you do have quite a lot of underfloor storage, and if you want to, you can pay an extra three hundred and fifty quid for a spare wheel.
A jeżeli chcesz, możesz dopłacić półtora tysiąca za koło zapasowe. I to mi się podoba.
And I like this,
Nie ma krawędzi.
to lift things up.
Możesz po prostu wsuwać i wysuwać rzeczy z łatwością.
Dead easy.
Mówiąc o tym, zobacz, aby złożyć tylne siedzenia, pociągnę za dźwignię.
Speaking of which, just, just the amount of space there.
Zobacz, ile miejsca. Jeżeli więc pokłóciłeś się ze swoją żoną i musisz wyprowadzić się z domu na jakiś czas, aby się uspokoiło, możesz zamieszkać w Passacie.
So if you calm down, you can live in your Volkswagen.
Mamy wiele haczyków.
Things are
Mamy tu oczywiście punkty mocowania, więcej haków i innych rzeczy, ale chodźmy dalej.
here, but there's also, come on, there it is.
Gniazdo dwunastowoltowe.
It's not so good though is that on the cargo version of this car, batteries underneath the boot floor means that the actual load capacity is by hundred and sixty litres.
Co jednak nie jest takie dobre, to fakt, że jeżeli kupisz hybrydę, akumulatory pod podłogą oznaczają, że rzeczywista pojemność bagażnika jest zmniejszona o sto sześćdziesiąt litrów. I to prowadzi do pięciu irytujących rzeczy o Passacie.
And that brings on to five nine things about the V W Passat. Sometimes when you turn the car on, it takes ages to load settings.
Czasami, gdy odpalisz samochód, ładowanie ustawień może potrwać wieki. To denerwujące.
Yeah, it's annoying. I tell you what's also annoying.
Co jeszcze jest denerwujące? Polecenia głosowe czasami po prostu włączają się, gdy jedziesz.
The voice commands sometimes just flash up when you're driving along, and it's hard to do that when you command.
Ale nie kiedy wydajesz polecenie.
What is the remaining range?
Cancel, clear, clear, shut up, go away.
Set the screen brightness to thirty percent and OK.
I don't need, what, what, go away. I have no idea why it does that.
Nie wiem, czemu tak się dzieje.
The sporty R-Line seats are quite wide here, and the integrated headrest blocks your view in the back, so if you want to see where you're going, you really have to go Well, I'm the kind of person that has to do that because I have to see where I'm going.
Sportowe fotele R-Line są dość szerokie, a zintegrowany zagłówek blokuje widok, jeżeli siedzisz z tyłu. Więc jeżeli chcesz zobaczyć, dokąd zmierzasz, musisz tak robić. A ja muszę tak robić, bo inaczej mam chorobę lokomocyjną.
Sick. The definition of the reversing camera is really low res, but it's made worse because it's displayed on such a big screen.
Rozdzielczość kamery cofania ogólnie jest niska, ale jest jeszcze gorzej, bo jest wyświetlana na ogromnym ekranie. Musisz uważać, gdy zabierasz samochód do myjni ręcznej, aby osoba myjąca samochód nie podniosła wycieraczek, aby je wyczyścić.
You have to be careful when you take the car to a hand car wash that the person washing the car doesn't lift up your wiper blades to clean underneath them, because you've got to switch the car into service mode.
Bo musisz przełączyć samochód w tryb serwisowy.
Service mode! Obviously you have to do that through the screen. There you go, now you can get them out and clean underneath.
No i teraz możesz to robić.
As with all new cars, you have speed limit warnings and lane keeping assist and a default behind.
Podobnie jak w przypadku wszystkich nowych samochodów, masz ostrzeżenie o ograniczeniu prędkości i asystent utrzymania pasa ruchu.
So in this car, to turn them off, which you're probably gonna wanna do, then press these little icons, then you get to the list, and then scan down and then find the one that you want, and then by that point you're It's not all negative though.
Więc w tym samochodzie, aby je wyłączyć, co będziesz chciał robić, musisz nacisnąć tę ikonę, przejść do listy, lecisz w dół, przełączasz to, co chcesz i właśnie się rozbiłeś. Nie wszystko jest jednak negatywne, oto pięć fajnych rzeczy.
Here's five good things about this car. So I love how the parcel shelf automatically retracts open the boot for easy access.
Uwielbiam sposób, w jaki półka automatycznie chowa się po otwarciu bagażnika, dzięki czemu masz łatwy dostęp.
It's relatively easy to remove, and it's not gonna get dented because I can actually fit it underneath this false floor.
Poza tym jest stosunkowo łatwa do wyjęcia i nie zgniecie się, ponieważ mogę ją tutaj zamontować. Na przednim siedzeniu pasażera znajduje się izofix, dzięki czemu możesz trzymać swoje duże dziecko obok siebie.
There's Isofix on the front passenger seat, so you can keep your big baby next to you. Oh, Oh, lovely. Just like with the Skoda, you have umbrellas in the door.
Podobnie jak w Skodzie masz parasole w drzwiach.
Look at that. Really handy.
Naprawdę przydatne.
Very like today. That's probably gonna cause it to rain. The U S B port can deliver forty-five watts of power, which means, oh look, you can charge your laptop.
Porty U S B mogą dostarczyć czterdzieści pięć watów mocy, co znaczy, że możesz naładować laptopa.
The adaptive cruise control is standard on all models.
Adaptacyjny tempomat jest standardem we wszystkich modelach, za co musisz dopłacić, jeżeli wybierzesz jedną z niemieckich marek premium.
Something you have to pay extra for if you're going for one of the premium German brands. I'm gonna talk you through the engine choices on the new Passat.
Omówię Ci wybór silników w Passacie. Otworzę maskę.
So, I'll just
Ten samochód ma półtora litra, benzynę turbo.
this car has a one point five litre turbo petrol.
To podstawowy silnik i jest połączona z siedmiobiegową dwusprzęgłową automatyczną skrzynią.
It's the entry-level engine. It's mated to a seven-speed dual clutch automatic gearbox. It puts out a hundred and fifty horsepower.
sto pięćdziesiąt koni. Możesz też dostać ten silnik z systemem hybrydowym plug-in.
You can also get this engine with a plug-in hybrid system, and you've got two choices, two hundred and four horsepower or two hundred and seventy-two horsepower.
Są dwie opcje, dwieście cztery konie albo dwieście siedemdziesiąt dwa. Te również mają napęd na przednie koła i sześciobiegową automatyczną skrzynię.
Those also have front-wheel drive and a six-speed automatic gearbox.
W U K, jeżeli będziesz chciał oszczędzić na podatkach, to będziesz chciał wybrać hybrydę plug-in.
You probably don't want to go for one of the plug-in hybrids. You do have a fuel car either. Reason being, they can drive over seventy miles on power alone, which means their C O two emission figures are really low, like ten grams per kilometre C O two over a normal internal combustion engine battery.
Powodem jest to, że one mogą przejechać jakieś sto kilometrów na samej energii elektrycznej. A to oznacza, że ich emisja C O dwa jest naprawdę niska. To około dziesięć gramów na kilometr.
But which combination of the Passat should you go for?
Ale ja na przykład samemu sobie skonfigurowałem wymarzonego Passata.
I configured my ideal car. To find out what it is and save through CarWow, click on the pop-out banner in the top left corner of the screen, or follow the Q R code which is on your screen now.
Aby go zobaczyć, musisz wejść na carwow. Kliknij wyskakujące okno. Albo skorzystaj z kodu Q R.
First thing
Pierwszą rzeczą, którą zauważysz w czasie jazdy Passaciną, jest to, jak relaksująca jest jazda.
is just how relaxed it is to drive.
Jako że to wersja R-Line, ma nieco sztywniejsze sportowe zawieszenie w standardzie, ale to nie jest standard.
So because this has the R line, slightly stiffer sports suspension. That's standard, but this one isn't standard.
Ma zamontowane opcjonalne adaptacyjne amortyzatory, które pozbywają się sztywniejszego zawieszenia i zastępują je lepszą konfiguracją, którą możesz skonfigurować.
One has adaptive fitted, and they get rid of that stiffer suspension, replace it with a better setup in which you are able to configure the actual adaptive setup.
Rzeczywiste ustawienie amortyzatorów.
So you can go super soft or I've got in the softest mode, and oh my gosh, this thing overcomes extremely well.
Więc możesz mieć albo super miękkie, albo bardziej sportowe. Ja mam teraz najbardziej miękki tryb i o mój Boże, jak dobrze się tym jedzie. Naprawdę warto za to dopłacić.
Pay extra for these, they're only a thousand pounds more, but they transform the car.
Kosztuje ze cztery pięć tysięcy, ale to odmieni samochód. A tak w ogóle wiecie co?
And you know what?
Jeżeli kupicie Passata za pośrednictwem carwow, zaoszczędzicie z dziesięć tysięcy.
If you buy a Passat through CarWow, you can save an average of three thousand pounds, so you can put some of that money towards the adaptive which just makes it feel like a proper luxury vehicle, even though it's just, you know, a middle of the road estate.
Więc możecie te pieniądze przeznaczyć na dodatki.
One thing that's not so good about this new car the circle is slightly greater, it's twelve metres due to the extended wheelbase.
Jedną rzeczą, która nie jest taka dobra w tym nowym samochodzie w porównaniu do poprzedniego, jest to, że promień skrętu jest większy, to dwanaście metrów. Jak to wpływa na zwrotność?
Now, how does that affect maneuverability?
Wykonam trudny nawrót.
Well, tricky U-turn, for example, I've got well, I need my surround view camera, so I'm gonna have to quickly go into reverse.
Potrzebuję mojej kamery surround. Włączę bieg wsteczny, na szczęście sterowanie jest na miejscu, więc łatwo to zrobić.
Thankfully, the controls are there, the no, pop the cameras. Can I get round here? Oh, it's gonna be close.
Uda się, oj, będzie blisko.
If I was in a Mercedes C-Class, I could have made it round because this has a circle twelve meters, Mercedes is eleven meters.
Gdybym był w klasie C, dałbym radę, bo tam jest jedenaście metrów, a tu dwanaście.
That is a bit of a shame because it does affect the maneuverability of this car.
Trochę szkoda, bo to wpływa na zwrotność.
Another thing that makes it a little bit awkward is the big pillars there.
Kolejną rzeczą, która czyni go nieco niewygodnym, są te grube słupki.
They do create a blind spot, but that's about it.
Tworzą martwy punkt, ale to wszystko.
The back window is really good.
Widok przez tylną szybę jest dobry jak na kombi.
Suspense arm, steering's nice and light, of course.
Sterowanie jest przyjemne, lekkie, hamulce są płynne, progresywne, tego oczekujesz, nie są oporne.
The brakes, progressive. They're not grabby. The only thing that's a bit of a problem is sometimes with the automatic gearbox, it can be a bit jerky if you're going really slowly or shunting along.
Jedynym problemem może być czasami automatyczna skrzynia, ona trochę szarpie, gdy jedziesz naprawdę wolno albo manewrujesz. Jest też inny problem, który wyjaśnię za chwilę, ale jeżeli chodzi o jazdę po mieście, to bardzo relaksujące.
And there's another explain it in a moment. Driving around town, it is very relaxing.
Jedną z rzeczy, które sprawiają, że to relaksujące, jest waga lub jej brak w porównaniu do, no wiesz, elektryków.
One of the things that helps it is the weight or lack of it compared to, you know, electric cars.
To waży półtorej tony.
So this thing weighs in at one point five tons. The plug-in hybrid is about two kilos heavier, and I think it's gonna affect their comfort because the heavier a car is,
Hybrydy plug-in są o jakieś dwieście kilo cięższe i myślę, że to wpłynie na ich komfort, bo im cięższy jest samochód, musisz wyposażyć go w sztywniejsze zawieszenie, aby nie przychylał się tak bardzo na zakrętach.
so they stop leaning in the bends.
I to jest jeden z moich problemów z elektrykami, bo ze względu na wszystkie akumulatory, one są zawsze bardzo ciężkie i po prostu nie jadą drogą tak płynnie, jak gdyby były tylko samochodem ze spalinowym silnikiem i gdyby były lżejsze.
That's one of my cars, because of all the batteries, they're always super heavy. They just don't go down the road as smoothly as they would if they just combustion engine. This is one of the reasons why something like an Alpine A one ten, even though it's a sports car, has sort of a fluidity, like a Rolls Royce, just because it's light.
Dlatego Alpine A sto dziesięć, mimo że to samochód sportowy, ma w sobie coś w rodzaju płynności Rolls-Royce'a. Tylko dlatego, że jest lekkie i nie potrzebujesz całej dodatkowej technologii, aby poradzić sobie z dodatkową wagą.
You don't need all that extra tech, like, you know, deal with all that extra weight. It is refreshing to be in an internal combustion engine car.
Jazda spalinówką jest odświeżająca.
It takes me back to how cars used to drive rather than all these slightly stiff electric cars.
Zabiera mnie z powrotem do tego, jak kiedyś jeździły samochody, a nie te wszystkie lekko, sztywno resorowane samochody elektryczne.
I'll tell you where this isn't as good as an electric car.
Ale to, co nie jest takie dobre, jak w elektryku, to reakcja na gaz.
Three, two, one, go. See that delay?
Czujesz to opóźnienie?
And now, there we go. And that noise.
I hałas. Nie sądzę więc, aby ta automatyczna skrzynia biegów i silnik były najlepszymi partnerami.
So I don't think this automatic gearbox and this engine are the greatest bedfellows. It just isn't punchy enough, this one point five litre petrol.
To jest za słabe. jeden przecinek pięć litra benzyna.
As soon as you thrash it into that gear, it makes a bit of a noise.
Oczywiście, kiedy dodajesz gazu, aby wydobyć z niego wydajność, robi trochę hałasu.
What I can't fault though is the economy.
Nie mogę jednak nic zarzucić do ekonomii.
So on a long run, I average fifty miles to the gallon.
Jadę już dłuższy kawałek i mam tutaj średnią pięć i pół litra.
You fill this thing up and you have a range of over six hundred miles.
Tankujesz do pełna i masz dziewięćset sześćdziesiąt kilometrów zasięgu.
Now this is me full, as I say, five miles.
Wiesz, teraz nawet nie mam pełnego, a mam pięćset czterdzieści mil.
No range anxiety here.
Nie ma obaw o zasięg.
None at all.
W ogóle.
So to be fair, this one point five, I think when you're fully loaded with family and plenty of stuff in the big boots, it's gonna really struggle.
Chociaż, żeby być uczciwym, myślę, że ten silnik, chociaż z rodziną, bagażami i tak dalej, ten silnik miałby problem. Kolejną rzeczą w samochodach z silnikami spalinowymi jest to, że one w rzeczywistości są przyjemniejsze w prowadzeniu.
So I'm gonna put this into sports mode.
Przełączę go w tryb sportowy, to jest trochę kłopotliwe, bo musisz nacisnąć na ekranie, potem spojrzeć w dół.
Tap and change button on the screen and then look down. Press.
Wolałbym przycisk.
Oh, <laughs> and there's that engine struggling again. Yeah, I just love it.
Znowu ten silnik. Naprawdę brakuje mu mocy.
But you know, you can go down the road as fast as you really need to.
Ale wiesz, możesz jechać drogą tak szybko, jak potrzebujesz.
I can notice the dampers are a lot stiffer now.
Zauważyłem, że amortyzatory teraz są znacznie sztywniejsze.
Drive it with them in this.
Ale nie wiem, czy tak bym chciał tym jeździć.
Still keep it in comfort.
Wolałbym to mieć w komforcie.
Look in the bends. And because it's not a super heavy electric car, it actually handles really well.
Jako że to nie jest super ciężki samochód elektryczny, prowadzi się dobrze. Wszystko jest przewidywalne, po prostu trzyma się przodu.
It's all predictable, just grips the front end, back end follows it as you expect.
Tył podąża za nim tak, jak się spodziewasz. Możesz jechać tak szybko, jak potrzebujesz, ale zdecydowanie wychodzę z trybu sportowego, bo to jest bezcelowe.
You can go along out of sports mode because it's I've got to say, this is a great long distance cruiser.
Muszę powiedzieć, że to świetny samochód na długie dystanse.
It's quiet, especially with the acoustic system in this car.
Jest cichy, zwłaszcza z pakietem akustycznym zamontowanym w tym samochodzie.
The seats are so comfortable.
Fotele są tak wygodne, że bez problemu możesz pokonywać kilometry.
You get some decent miles in this without an issue.
Try this. What is...
Sometimes this.
O co z tym chodzi?
I'm not sure, sorry.
What's this all about? Sometimes the car chimes in and it's like you've activated commands you haven't.
Czasami samochód po prostu odzywa się losowo, jakbyś aktywował polecenia głosowe, mimo że tego nie robiłeś. I zaczyna gadać.
It starts doing this kind of nonsense.
Why not try this? What is the remaining range?
Cancel.
From ChatGPT, I'm here to assist you.
Clear, clear, shut up, go away.
Screen brightness to thirty percent and it'll okay.
And then it, what, what, go away.
Masz spory konar.
Isn't
Ciągle mi to mówią.
it? <laughs> Volkswagen
Volkswagen twierdzi, że ten samochód zrobi setkę w dziewięć i dwie dziesiąte sekundy, raczej sześćdziesiąt mil.
So I'm gonna find out myself using my specialist gear.
Sam się przekonam, użyję mojego sprzętu.
I'm gonna launch it.
Odpalę go.
Sports mode, I've got the traction control.
Jestem w trybie sportowym, wyłączona kontrola trakcji.
Doesn't seem to have launch control, so I'm gonna sort of
Nie ma tu chyba procedury startu, więc skorzystam z brake boostu.
great. Look at that pull away.
Ale idzie.
We're off now.
Okropne, ale już ruszamy.
A bit of noise. eight point six.
osiem sześć. W porządku.
Right. So then, what's my final verdict on the new Volkswagen Passat?
Jaki jest mój werdykt? Powinieneś go unikać, rozważyć, dodać do swojej listy, a może po prostu go kupić.
Should you avoid it? Should you consider it? Should you shortlist it? Or should you just go right ahead and buy it? Well, I reckon you should shortlist.
Cóż, myślę, że powinieneś dodać do swojej listy skróconej Passata. To dobry, wszechstronny samochód rodzinny, super wygodny, przyjemny w prowadzeniu, ekonomiczny i przestronny.
It really is a good all-round family car, super comfy, nice to drive, economical, very spacious. A bit of a shame that this infotainment system is a bit fiddly, and the Superb
Trochę szkoda, że system infotainment jest skomplikowany. No i istnieje Skoda Superb, która prawdopodobnie jest lepsza.
probably better value. Anyway, I hope you enjoyed the video.
W każdym razie mam nadzieję, że podobał Ci się ten film.
If you did, give it a like.
Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, skomentuj też ten film, jeżeli Ci się podobał.
If you want to watch more videos, click on the videos below. carwow Roadshow, you can go to carwow to see your car, get the right videos or look at Thanks for watching.
Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, już teraz kliknij któreś z tych okienek albo to kółeczko, tam czekają na Was wszystkie filmy w języku polskim.